Coś mi się tutaj przerwało, zobaczymy, czy będzie można kontynuować, bo tutaj macie jeszcze oczekiwanie na jakieś kolejne owoce. Tu jedne owoce przychodzą z przyszłości, a tu jest lekcja cierpliwości, czyli oczekiwanie na nowe, na kolejne jakieś owoce, czy to pieniądze będą, czy to będą jakieś inne owoce. Siódemka mieczy. Ta siódemka mieczy mniej mi się podoba, bo to jest taka przestroga przed osobami nieuczciwymi, ale również ta karta zachęca do tego, aby wykazać się większą dyplomacją, większym sprytem, żeby tutaj zadbać o swoje interesy. Także z jednej strony jest to przestroga przed osobami nieuczciwymi, które nie chcą dbać o wasze interesy, natomiast zachęca karta do tego, abyście sami o swoje interesy tutaj zadbali w odpowiedni sposób, oczywiście uczciwy, ale trochę sprytu, trochę takiego patrzenia na swój interes tu jest potrzebny akurat. Dwójka denarów mówi o możliwości zarabiania, ale takiego podwójnego, czyli jakby na dwóch etatach lub jakaś praca dodatkowa. Dwa źródła dochodu po prostu są możliwe. Wymaga to elastyczności, eksperymentowania, przystosowywania się do różnych okoliczności, ale tutaj jest możliwe zarabianie na podstawie dwóch źródeł dochodu lub dla tych, którzy nie będą mieli tego podwójnego źródła, dla tych to będzie dużo spraw na głowie. No i tu znowu ta elastyczność jest potrzebna. Elastyczność, żeby to pogodzić, te wszystkie obowiązki. Król buław. Król buław to jest dobra energia do odniesienia sukcesu, podobnie jak tam wcześniej była mowa w przypadku królowej buław. Tu jest podobnie, z tym, że tu jeszcze więcej pomysłów. Tutaj odkryjecie, że pewne cele można osiągnąć w zupełnie nowy sposób, w zupełnie inny sposób niż myśleliście. I to jest fajne, bo tutaj wasze życie znowu zyska na atrakcyjności, zyska nową jakość przede wszystkim. Tak patrzę, czy tutaj dobrze widać. Macie też kapłana, czyli odwoływanie się do swojej mądrości wewnętrznej tu będzie potrzebne. Tu będzie potrzeba skorzystać ze swojej intuicji też. Będzie potrzeba również dokształcania się, poszerzania wiedzy, świadomości. Żeby osiągnąć większą świadomość, trzeba najpierw zdobyć większą wiedzę, następnie ją zrozumieć. Zrozumienie jest tu kluczowe. Macie pazia denarów, czyli możliwość nowej pracy lub nowego przedsięwzięcia. Nawet wasze hobby może stać się źródłem dochodu, co jest bardzo dobrą wiadomością, bo praca wykonywana z zamiłowaniem daje szczęście, daje więcej satysfakcji niż taka praca, którą się wykonuje z musu. Dziewiątka mieczy, no to mi się trochę mniej podoba, bo to znaczy, że czymś tu się zamartwiacie.
Czy to konieczne, czy niekonieczne? No ja myślę, że niekonieczne. Dobrze by było zmienić tą energię, obrócić te ciemne, ponure myśli o 180 stopni, zmienić schematy myślowe z tych takich niekorzystnych na bardziej korzystne, zmienić wasz sposób patrzenia na życie, na świat, na to, co was otacza, na to, co się dzieje, na takie bardziej właśnie optymizm. Może nie tyle, tu nie chodzi o taki głupi optymizm, o patrzenie przez różowe okulary. Tutaj chodzi o dostrzeganie możliwości, o zwrócenie uwagi na to, co jest dobre, a nie skupianie się na tym, co jest tutaj kiepskie. Król denarów, no to jednak zmieniacie tą energię tutaj i idziecie w stronę zadowolenia, satysfakcji. Tutaj może być jakieś spełnienie w materii, a jeszcze macie asa denarów, czyli tutaj jakby dwie szanse. No tu już jest właściwie konkret. Tu już mogą być jakieś czy dodatkowe pieniądze, czy jakiś awans, zaspokojenie potrzeb materialnych, ale i sukces, na który pracowała ta królowa oczywiście i ten król buław. Tu może być sukces na przykład w pracy, czyli w sferze zawodowej może być to sukces. Może to dotyczyć życia osobistego, czyli inwestycja na przykład w rodzinę, w dom, w mieszkanie. <clears throat> Może to być remont, może to być założenie jakiegoś własnego biznesu lub inwestycja w cokolwiek, na przykład w samochód, w maszyny, urządzenia.